Niewielkie sprawy. Jedna to jest tam, jak ten most był remontowany. Oczywiście pięknie to zrobione i te usypane te szkarpy. Niemniej jednak jest potrzeba tam założenia no, gdzieś około 10 metrów korytek, bo ta woda, która ze stoku spływa, będzie płynąć przez to ziemię, która jest tam usypany ten brzeg. I po prostu on zostanie zmyty, bo tam ten stok jest dość wysoki i przy większych opadach to szkoda naprawdę, bo to ładnie wygląda w tej chwili, ale przy pierwszym większym ulewie tego po prostu nie będzie, bo ta ziemia spłynie i tam będzie ta opaska podmyta, przynajmniej w głównej części. To nie jest duży koszt. I drugą sprawę mam, był remont tego mostu, ale nie, w tych kosztach nie było ujęte odnowienie barierek na tym moście. No, te mosty były, to nie chodzi tylko o ten jeden most, bo od Krzyżówki tam do Leśniczówki są trzy mosty, które były budowane na początku lat 90. i od tego czasu po prostu i są częściowo te barierki na tych drugich mostach powyginane, jak również rdza i ten mocno już bierze, bo farby od 20 lat przeszło, te barierki nie widziały. No nie bardzo to ładnie wygląda, dlatego bardzo bym prosił, nadchodzi wiosna, żeby może to poprawiło to estetykę tego przysiłka, jeśli można powiedzieć, to jest główny ciąg na Leśniczówkę, dosyć taki uczęszczający i przez turystów i tak dalej. Bardzo bym prosił, jeśli by